To co powinniśmy zrobić z Polską dwa tysiące pięćdziesiąt?
Po pierwsze, nie podejmować decyzji na emocjach, nie podejmować decyzji zbyt wcześnie. Po drugie, nie sugerować się doniesieniami medialnymi, których zewsząd jest wiele, bo teraz wszyscy się rzucili na nas i mówią, co będzie dalej z projektem Trzecia Droga, co będzie dalej, jak to będzie wyglądać.
No to jest oczywiste pytanie. Jeżeli zanurkowaliście pod próg wyborczy poniżej ośmiu procent, a mieliście czternaście, ponad czternaście, no to pytanie, co się stało w ciągu tych kilku miesięcy, jest pytaniem całkowicie zasadnym.
Absolutnie zasadnym. Myślę, że popełniliśmy błędy poważne w kampanii wyborczej w skali całego kraju.
A nie jest przypadkiem tak, że to nie są błędy w kampanii, bo politycy zawsze mówią, kampania była niedobra. Ale może nie jest tak, że kampania była niedobra, tylko cały pomysł na to, że będziemy tacy sami jak Platforma jest, nie?
Ale nie byliśmy tacy sami jak Platforma, wie pan.
A w czym się różnicie?
Ja no, nie wiem, mogę mówić o sobie, o sobie, o swojej kampanii wyborczej, yy, która zresztą w wielu miejscach okazała się dość efektywna. No ja mówiłem od początku mojej przygody z Europarlamentem rzeczy kompletnie różne niż wszyscy inni. Może to był błąd, nie wiem, bo to też to jest.
A to nie jest tak, że teraz to jest spektakularny kres ambicji prezydenckich Szymona Hołowni?
Oj nie, no wczoraj był ranking zaufania. Szymon Hołownia otwiera ten ranking, ma największe, największe wyniki zaufania.
Pamięta pan, że wszyscy ufali w Polsce Jackowi Kuroniowi?
Pamiętam i pamiętam też, że Jacek Kuroń zdobył dziesięć czy jedenaście procent wówczas w wyborach.
Nie wszedł do drugiej tury, że... Mhm.
Nawet pamiętam dżingiel, jaki miał.
No to świetnie, że pan to pamięta, tylko to pokazuje, że ranking zaufania rankingiem zaufania, ale nie oznacza to, że głosujemy tylko na tych, którym ufamy.
Pamięta pan?
Muszą być może jeszcze jakieś inne powody.
Pogłoski o śmierci trzeciej drogi są przesadzone. Znowu odwołując się do Marka Twaina.
Mark Twain?
Powinniśmy poczekać, dokonać analizy tego, co się stało, gdzie jeszcze ten projekt może zadziałać. O szanse prezydenckie Szymona Hołowni jestem absolutnie spokojny, proszę mi wierzyć i wspomnij pan moje słowa.
Pan Tusk dokręcał śrubę. Nie pytam dlatego, żeby się znęcać nad wami, tylko to jest S M S, który sobie przekazują posłowie y, Koalicji Obywatelskiej z emotikonami.
Łańcuszek świętego...
Tak, ale bardzo się tym cieszą.
A kto był autorem tego oryginalnego S M S a?
Wie pan co, trudno powiedzieć, kto był autorem oryginalnego S M S a, natomiast Michał Danielewski, wicenaczelny OKO press, napisał tweeta, w którym napisał, ja, ja go mogę zacytować mniej więcej w całości, że koalicja stanie przed dużym, to dobry pomysł, ja też się wymiksowałem, koalicja stanie przed dużym wyzwaniem, Donald Tusk tak dokręci śrubę partnerom, że nie będą wiedzieli, gdzie przód, a gdzie tył.
A co w nim jest? Bo ja nie wiem, nie wiem co. Mhm. Skasowałem się z Twittera, więc nie wiem. Okej.
No i tam jest dalszy ciąg, o który zaraz pana e, zapytam, ale najpierw ta śruba.
No, y, tylko to do...
Rozmawiałem z paroma politykami ym, no, przystawek i jakby to powiedzieć, yy, wszyscy wierzą, że tak właśnie będzie, że teraz Tusk dokręci nam śrubę.
Proszę pana, jako y, hedonista kulinarny zapewniam pana, że czasem dobra przystawka <laughs> robi całą robotę.
Ja się z panem całkowicie zgadzam.
To w ogóle...
Ja zamawiam czasami wyłącznie przystawki, za to dużo.
Dokładnie, także to, to a już nie, nie wspomnę o, o filozofii tapas, prawda, tak bliskiej nam obu, e, która składa się wyłącznie z przystawek, więc e, Oczywiście można...
Dobra, ale teraz, dobrze, a teraz zostawmy to, bo pan tutaj, rozumiem, wyczuwa jakąś szaloną kpinę i jakże... Nie, to nie jest ani oryginalne. No chcę powiedzieć dobrze, mniejszych partnerów, okej?
To jest myślenie, które nas prowadzi do katastrofy w Polsce, nas, siły demokratyczne.
To niech pan teraz powie, jak będziecie się przeciwstawiali temu do, dokręcaniu śruby, temu dociskaniu was, temu...
Jeżeli przeliczy pan wyniki wyborów do Europarlamentu na wyniki mandatów w Sejmie, to rządzi w Polsce PiS w koalicji z Konfederacją.
To pokaże się... Mm, tak, ale też okaże się, jeżeli zobaczę, spojrzę na te wyniki, że Platforma Obywatelska dostała niemal trzy razy tyle głosów, co trzy pozostałe partie koalicji rządzącej razem wzięte.
Okej, ale wszystkie partie...
Trzy razy tyle, co trzy partie. Trzy razy tyle Platformy, co Hołownia, P S L i Lewica razem.
A dobrze, ale wszystkie partie koalicji piętnastego października dostały mniejsze poparcie niż miały w wyborach parlamentarnych.
To jest chyba wasz problem, a nie powód do dumy.
Oczywiście, że to jest problem, dlatego mówię, że takie dokręcanie śruby, takie jak z zacytowanego es em es-a, którego nie wiem, kto napisał, ono w ogóle nie ma sensu.
Mhm.
Bo my powinniśmy właśnie dbać o to,
Sens, wie pan, w polityce, a ta chwila triumfu, kiedy oni przecież wam mówią, patrzcie, mieliście czternaście procent, to zresztą Barbara Nowacka powiedziała, tylko nie tymi słowy. Mieliście czternaście procent tylko dlatego, że, pre, że Donald Tusk się ulitował i pro, prosił, żeby głosować na was. Co zrobić, żeby ten gigantyczny sukces, czyli sześć i dziewięć dziesiątych się już nigdy nie powtórzył?
to nie jest sukces, to jest porażka. Przecież mówiłem panu na początku tej rozmowy.
A Szymon Hołownia mówi, że się cieszy z tego wyniku.
Ale ja się nie cieszę. Uważam, że stać nas na dużo więcej. Uważam, że powinniśmy być merytoryczni, powinniśmy proponować sensowne rzeczy w polityce, nawet jeżeli one idą wbrew stanowisku naszych koalicjantów.
Na przykład, jeden taki przykład rzeczy, która idzie wbrew stanowisku, bo Michał Danielewski, że już się posłużę autorytetem wam bliski, bo to przecież OKO press, wasze medium, yy, pisze, że Trzecia Droga i Lewica staną przed yy, challenge'em, przed wyzwaniem pod hasłem odróżnij się albo giń. I to jest to, co mówią wszyscy.
Przykład z przedwczoraj. Wszyscy mówią o tak zwanym e-votingu, elektronicznym głosowaniu. Wczoraj, przedwczoraj stanąłem na mównicy sejmowej i zaproponowałem prostą poprawkę do kodeksu wyborczego, bo akurat Sejm zajmował się kodeksem wyborczym, żebyśmy podpisy poparcia pod listami kandydatów mogli składać elektronicznie. Podpisem zaufanym, podpisem osobistym, tym w dowodzie y, osobistym y, z warstwą elektroniczną, albo podpisem kwalifikowanym.
Tylko niech się pan nie gniewa. Pański głos się zupełnie nie przebił.
No.
Nawet jeżeli pan ma rację, ja chętnie o tym z panem porozmawiam, a wie pan, co się przebiło z Trzeciej Drogi? Przebił się na przykład Marek Sawicki, który stał się wiralem, który powiedział, dość już powoływania zespołów do spraw biogazowni, weźcie się wreszcie do roboty. I wie pan, do kogo to mówił?
Pan marszałek.
Pan poseł Sawicki z P S L u mówił to do ministra rolnictwa z P S L u oraz do, jak rozumiem, do ministra energii, klimatu, środowiska i Bóg wie czego, czyli pani Pauliny Hennig-Kloski, partnerki koalicyjnej z Trzeciej Drogi.
Do ministra rolnictwa. Tak jest. I partner koalicyjny, czyli pan marszałek Czarzasty, go tam uspokajał na tej mównicy.
A to nie o to mi chodzi.
Ale pytał pan o konkretne rozwiązania, no to ja mówię.
Chodzi o... Konk- konkret właśnie jest taki. Sawicki mówi coś, co staje się absolutnym wiralem, podbija internety, bo poseł P S L-u glanuje ten rząd i to nie dlatego, że go nie lubi, tylko pokazuje konkrety. Dość już powoływania zespołów. Wreszcie weźcie się do roboty.
No, ja mogę powiedzieć, że jestem pełen dumy z resortu mojego, z pracowników tego resortu, zespołu. Wczoraj na Sejmie było pierwsze czytanie ustawy Europejski Kodeks Łączności Elektronicznej. To jest taka dyrektywa unijna. Prawo komunikacji elektronicznej, przepisy wprowadzające ponad czterysta stron tekstu prawnego, największy akt legislacyjny tego rządu.
Mhm.
Wczoraj wszedł do Sejmu i bardzo dobra, bardzo merytoryczna dyskusja z korzyścią dla każdej, każdego z nas. Wszystkich, którzy używają telefonów.
Dobra, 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 dobra. Natomiast pytanie jest o to odróżnianie się, bo to jest pytanie polityczne. No ewidentnie jest tak, że krocząc tą drogą, zlewacie się w jedno z rządem całym, a człowiek, jak ma do, jeśli popiera rząd, a są przecież tacy, którzy popierają wasz rząd, na premiera.
<clears throat> Tak, tak, to zagłosuję na Koalicję Obywatelską. To, i to jest ewidentne. I to rzeczywiście ta polaryzacja nas zmiotła z planszy w tych wyborach. Nie tylko nas. Na Litwie, na Łotwie, partie centrowe, partie, które miały merytoryczny, merytoryczny przekaz, one po prostu się zgubiły w tym polaryzacyjnym młynie, gdzie byli jedni, drudzy i wszystko, co poza nimi się starło.
Niech pan zostawi Łotwę i Litwę. Wróćmy do Polski. Dobra, a to wiemy, to wiemy, to się stało. To jak, co zrobić? No bo jak już tak trochę wstaliście, jeszcze się chwiejecie, ale już trochę wstaliście, no to żeby ten knockdown nie przerodził się w knockout.
Ja bym panu powiedział takim słowem, yy, za...
Grzecznie.
Pracować, pracować, pracować i jeszcze raz pracować.
A. Co by pan radził swojej partii? Co powinniście zrobić?
Wziąć na sztandary swoje obietnice z kampanii wyborczej w dwa tysiące dwudziestym październiku w ubiegłego roku i zacząć je realizować.
A nie ma pan... A jakie to były hasła, które pana zdaniem...
No na przykład kwestia składki zdrowotnej, na przykład ułatwienia dla przedsiębiorców, na przykład nie.
A myśli pan, że o to poszło? A nie przypadkiem było tak, że ludzie na was głosowali, bo mieli dosyć sporu między PiSem a Platformą i myśleli, że trzecia droga będzie rzeczywiście trzecią drogą, a okazało się, proszę wybaczyć to wyświechtane i dość prostackie porównanie, stała się trzecią nogą.
Trzecia noga to jest taki no, twitterowe sformułowanie.
No ale okazuje się, że jeżeli się niczym nie różnicie od Platformy Obywatelskiej, poza tym, że mniej chętnie głosujecie, na przykład przynajmniej nie, niektórzy z was, na przykład P S L, nie, nie głosuje za, za aborcją, no to, to w zasadzie co? Cała ta aborcja jest jedyną różnicą?
Aborcja to ciekawy w ogóle temat, dlatego że tyle było krzyku o aborcji, a proszę zobaczyć, co się dzieje z projektami aborcyjnymi.
Nic.
Nic się nie dzieje. Leżą w Sejmie i proszę, i proszę mi pokazać ludzi, którzy protestują i którzy mówią, dlaczego te projekty leżą w Sejmie, dlaczego nic się z nimi nie dzieje.
I będą leżeć długo. A związki partnerskie, bo Szymon Hołownia już powiedział, że jest za związkami partnerskimi.
Michał Gramatyka również.
Wszyscy jesteście za związkami partnerskimi.
No, nie wiem, czy wszyscy, nie wiem, co z naszym koalicjantem.
W, w klubie.
W,
Nie, P S L pewnie, pewnie nie.
w klubie chyba nie ma żadnych wątpliwości co do tego.
Związki partnerskie okej.
Tak.
Okej, no to właśnie to jest to, o czym widać.
My jesteśmy dość postępowi, dość liberalni.
Ten postęp was zaprowadzi do Arkadii, źródła pełnych sukcesów.
Ale już pan to mówił przed wyborami, przed wyborami w ubiegłym roku, przed wyborami w październiku, tutaj w tym studiu, wieszczył mi pan jako ta Kassandra albo Teiresias, ślepy wróż, e, mm, porażkę wyborczą i co?
No i widać.
I okazało się, że wtedy wygraliśmy.
Tak, wygraliśmy, dostaliśmy czternaście procent.
No właśnie.
Uch, ale zwycięstwo.
No wygraliśmy, no to było na toute proportion gardée, to było zwycięstwo.
No dobrze, dobrze, to no w ten sposób to i Lewica wygrała, dostając połowę głosów i tak dalej.
Bez nas nie dało się rządzić.
Więc Lewica ciągle tak wygrywa, ale jak tak dalej pójdzie, no zresztą dobra, nieważne co będzie dalej. Szybko się przekonamy. No, ja, jak widzę, ten prysznic działał krótko. No bo ten prysznic w postaci tych wyborów, bo już mi pan mówi, że wszystko jest świetnie, rządzimy, nic się nie stało.
Broń Boże, przecież zacząłem od czegoś zupełnie innego.
Że pan się martwi o siebie, ale
Powiedziałem, że jest źle, że powiedziałem, że jest źle, że trzeba się uspokoić, ustabilizować, przeanalizować, co poszło nie tak, jakie błędy popełniliśmy.
wie pan, co się dzieje? Wszyscy politycy tutaj, którzy ponieśli porażkę, mówią mi tak. Musimy przeanalizować nasz wynik. Musimy wyciągnąć z tego wnioski. Usiądziemy razem, co nagle to po diable. Proszę pana, ja bym mógł za was to wszystko gadać.
Ale ja naprawdę, no nie no, okej, nie, to, to nie jest mowa trawa.
To jest mowa trawa, nic z tego nie wynika.
Ja uważam, że przed nami jeszcze wszystko. I teraz jest trochę, teraz jest trochę porażki czynią zwycięzców.
Nieraz dostaniemy w czapkę. Ja wiem, wiem, tak, tak.
No, ta, ta, nie ma, nie ma co się oszukiwać. No, ten wynik był bardzo słaby i trzeba zrobić wszystko, żeby w kolejnych wyborach wynik był lepszy.